Dzień dobry. Szanowni Państwo, nastał czas długo oczekiwanych wakacji. A dla samorządu jest to czas podsumowań i wobec tego przygotowaliśmy jak co roku raport o stanie gminy. Możecie Państwo zapoznać się z tym dokumentem na stronach internetowych Urzędu Gminy Białe Błota bialebłota.pl. W opracowanym dokumencie znajdziecie Państwo podsumowania ekonomiczne zarówno dochodów, jak i wydatków gminy. Będziecie mogli Państwo zaobserwować, jak zmienia się poziom życia mieszkańców w zależności od różnych czynników, zarówno społecznych, jak i też oświatowych. Życzę Państwu udanych i bezpiecznych wakacji, a na ich zakończenie zapraszam do wspólnego świętowania w dniu 27 sierpnia na plenerowej imprezie przy ulicy Chlebowej. Do zobaczenia.